Hello ladies and gentlemen, tu Charli with an Eye, zapraszam na kolejny odcinek Wielkiej Bitwy Powtórek. Tym razem w ćwierćfinale zostaje OMG Loc.pl na AMX-ie 1375, a dalej przechodzi EGW na WZ 132. Odrobinę spotowania na samym początku, tak jak to było w bitwie z Moon Moon Mike'iem na T71. Całkiem dobra pozycja, trochę wolno jedziesz OMG Loc. Nie wiem, jaką masz załogę, chociaż w sumie jeżdżę 90, to może mi się wydawać, że to jest szybsze. Odrobinę będziemy przyspieszać w sytuacjach, w których niewiele się dzieje. Jest pierwszy spot T30. Tutaj po tej stronie dobra pozycja jak na T30. Tutaj będzie powstrzymywał na pewno przed jakimkolwiek atakiem. Ludzie na pewno boją się wyjeżdżać pod takie działo, szczególnie jeżeli ma to najlepsze, które bije po średnio 750. Znowu ładny spot, tym razem jeszcze jeden czołg wyświetlony, T34. Także amerykańska defensywa po tej stronie. Jeżeli mieliby większe wsparcie, radziłbym im podjechać trochę dalej. Tam jest to lepsze miejsce na niemiecką defensywę, tam gdzieś na side scrapie łapać jakieś kąty. Tutaj lepiej się atakuje tą stroną, jeżeli ma się amerykańskie czołgi. Oj, właśnie. Już po T34. OMG Loc dalej sobie stoi w krzaku i spotuje. Chyba go tutaj nie widać, nie wiem, czy ma tutaj żarówkę, czy nie, ale pewnie się przekonamy, jak go wyspotują. Albo jak będzie blisko kogoś. No, i jest pierwsza szarża po T30. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Chyba nie ma żarówki. No, jest T30. Pierwszy strzał i uciekamy. WZ tutaj jedzie też swoje zgarnąć. Uhu, oberwała nieźle, więc jednak najlepsze działo na T30. Ładuje około 15 sekund. No, ryzyk fizyk trochę tutaj. M103 od tyłu. Oj tak. I to powinien być kończący strzał, jeszcze nie. I jeje.
500 obrażeń jak na razie, nie jest to może i dużo, ale jeszcze sporo celów zostało. Przelicznik do damage'a 3810. A bitwa, już mówiłem, wyceniona na ile? Nie, pewnie 21,28. Trochę obrzeżami jedziemy sobie za budynkiem i następny budynek. Szukamy jak najwięcej zasłony przed snajperami, którzy na pewno siedzą na górce. O, a jednak nie siedzą. Dużo czołgów w polu i tylko jeden snajper KV-4. W sumie rozumiem z tym działem, chociaż powinien być trochę pewnie bardziej wysunięty tego pancerza. Chcielibyśmy bardziej przeciwnikowi pokazać. Uuu, niezły strzał. M103 tutaj też nie próżnuje chyba. To od niego strzał, tak mi się coś wydaje. Tutaj trzeba by pomóc naszej M103 trochę. Loc, tutaj się ociągasz. Masz tutaj spokojną okazję, żeby Isa złapać. I nie wiem, czy od tej strony, bo on na pewno mierzy do M103, ale jest. Czepiam się szczegółów. Jest piękny frag. T28 Prototype. Co tam jeszcze zostało? KV4 i T32 gdzieś tutaj. A, wszystko by było prostsze z mapą od XVM, ale niestety nie w tej wersji. Ktoś się znajduje u nas na kapie. Także Loc, musisz się wracać. Odrobinę znowu przewinę. Jest Conqueror. 4 życia. Także fajny frag. A tylko by gdzieś tu złapać go na przejeździe. O, prawie. Prawie. Gdyby wcześniej było wycelowane może i by to wpadło. Może nie. To nigdy z tymi pociskami nie wiadomo. Zazwyczaj te pierwsze nie wpadają. Jest kwestia po prostu wycelowania. Pierwszy też. O! Jest pięknie. Dziewiątka zniszczona. Przeładowanie na S7 piątkę, także bardzo dobra decyzja. Z tyloma strzałami chyba ile zostało wcześniej Locowi nie byłby w stanie zdjąć S7 piątki, a teraz z pełnym magazynkiem jedziemy się pobawić. Tutaj nie ma. Pewnie jest gdzieś za rogiem. Niech zgadnę. Wow!
No gdzież ta 7 piątka zniknęła? Czy ja już mam halucynację? Trochę niemożliwe. Pewnie pojechał po artylerię dokładnie. Dostaję strzał i jeden. Teraz czy tylko Loc może go wykończyć? Pięknie. Jest kolejna dziewiątka. 676 obrażeń. I jedziemy dalej. Znowu trochę przewijam, przepraszam za to, ale tak to będzie lepiej wyglądało. Szukamy artylerii. Pozostałe czołgi zostały chyba na górze. Pamiętam, że było to snajperskie KV-4, Prototype. O, Prototype też jest gdzieś na górze. <laughs> Trochę za szybka jazda. Bez trzymanki. Gąsienice spadły aż z wrażenia. Dwie artylerie jeszcze. 4 fragi na koncie Lotsa. Że naprawdę dużo. Jak na AMX 1375 na tierach dziewiątych. Prototype się chyba już poddał. Nope, nie poddał się i strzela. Pięknie podpalony i... O. Kończy swój żywot. Dwie artylerie strzeliły. Spudłowały. Mamy 3 strzały, starczy nam na jedną i trochę. Zazwyczaj na jedną, tak, bo strzał chybiony. Można by się było pokusić, bo jeszcze przeładowują o te wystrzelenie dwóch pocisków z magazynka. A i teraz się będziemy bawić podchody, bo artylerie będą polować, ale tutaj szybkie jest przeładowanie, to w sumie nie jest 90, żeby się liczyć z pociskami. Jak tak szybko ładujemy, to w sumie faktycznie. GW Panther okrążony, próbuje coś tutaj wymanewrować, ale nope. Jest i Top Gun. <laughs> GG AMX, 1500 obrażeń. Jedziemy podobijać resztki, zostało T32 i KV4. T32 już, nie wiem, jedzie, salutuje swoją lufą. Didn't penetrate their armor. I jeszcze jeden strzał. O. A już teraz powinieneś wycelować. Dokładnie, ze sniper moda. Albo tak. Siódmy frag i koniec bitwy. Naprawdę fajna. Całkiem mi się podobała. Mam nadzieję, że wam też. Zapraszam was jeszcze raz do wysyłania powtórek na autoloaderach. Dzięki jeszcze raz za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i jej.